Hejeczka, żeby... Przepraszam. Hejeczka, boleczka, widzicie wszystkim. Jestem Julia, nazywam dobrze. Gdy dzisiaj jedziemy do szkoły, a małe dzieci idą do przedszkola, a jeśli ktoś tutaj przyjdzie, jakaś niegrzeczna dziewczyna, nazywa się zła Michalina. Naprawdę dobrze, Blanka. Mama, co ty budzisz mnie? No, Blanka, bierz! Dobrze, dzięki. Dziękujemy bardzo. Klara! Mamo, budzisz rano, a ja mam spinkę pod tu. Dobrze, ubieraj się. Dobrze, dobrze, muszę cię po tego przybierać. Dobrze, żeby coś...
Tylko nigdzie nie odchodź, nie możesz mi się zgubić, bo rodzice to mnie chyba ukatrupią.
A gdzie może budzić? Czekaj, pobudzę tylko. Seweryn! Seweryn, pobudka! Mamo, jak to śpię! Seweryn, idziemy do szkoły. Dobrze, dziękuję. Dobra, teraz przestań, bo się zdenerwuję. No, przepraszam, Seweryn. Dobrze, daję to radio. Daję gitarę? Haha, głośna gitara. Papa. Emilka! Emilka! Pobudka! Mamo, budzisz rano? Ale ja jestem śpiąca. Emilka, idziemy. Musimy iść do szkoły. Dobrze, idź, dziewczynki. Ale Lukas tutaj śpi. Teraz dobrze. No dobrze. Przestań się z tego zrobić. Nie denerwuj się. To jest lepszej. Tak. I co takiego myślisz? Kaja. Kaja, pobudka. Mamo, budzisz rano. No, idziesz do szkoły. Szkoły? Tak! Dziękuję. Na, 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 na. Dobrze, poskuję ten plecak. Daję to. Przebieram się z tego Oliwier. O Boże, dzięki. Oliwko. Teraz dobrze się przebierasz? Dzięki, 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 dzięki. Igor. Dobrze, dobrze, dzięki. Dzięki, mamo. Jestem mała jeszcze. Tak, jesteś. Ale się pobawiłem. To fajnie.
Dobrze, idziemy. Dobrze, idziemy do szkoły. Już jesteśmy. O, hej, Jablanka. Dzień dobry. Ja robisz? Dobrze. Proszę iść. Idę do mojego koleżanki Nadii, bo Nadia tu lubi mnie. Aha, Nadia, tak? A idę dosiadać do mojemu tych. O, dzień dobry. Dzień dobrze. Będę siadać do mojego Blanki. O, <laughs> niego tego. Filip, siadaj tutaj. Dzięki. O, przepraszam. Jesteś Szymon. Jestem Szymon. Dzień dobry. <laughs> Seweryn. No hej, ja będę tutaj siadać. Tutaj się będę siadać. No, niedobrze. No ja tutaj będę siadać tutaj. Dobrze. Tutaj będę siadać tutaj. Cześć, Betty! Dzień dobry, Kajo. No, szybko, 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 szybko. Dzień dobry, Maja. Dzień dobry, Kaja. Dobrze, siadam do chłop tego. Marek, ty pięknie się zagdasz. Dzieci, mamy pytanie. Chyba dzisiaj będziemy robić pytanie o lekcji. Tak, dobrze. Dzięki. Dobrze, Lenka, idziemy tutaj siadać. O, dzień dobry. Dzień dobry pani. Dzień dobry, Lenka. Dzień dobry. Chcę mieć pytanie. Dobrze, mam pytanie. Przyjdzie za chwilę taka. Papa! Przepraszam, moja siostra to jest Emilka. Przepraszam, czy mogę zostawić jakiegoś synka? Tak. Proszę pana. Dzień dobry. Mam pytanie. Mogę zostawić takie siostrę i brata? Do jejku. O, Mewa, Igor, dzień dobry. No, dzień dobry. Dobrze, mama i ta mamusiowie i tatusiowie. Wyjdziecie stąd? Pa! Dobrze, dzieci. A jak się nazywasz? Lenka. A ty? Emilka. Jak się nazywasz? Krzysiek. Dobrze. A jak się ty nazywasz? Ewa. A ty? Igor. O, bardzo pięknie. Dobrze. Ja mam pytanie, dzieci. Przyjdzie na was, jak się nazywa? Michalina Szymanek.
Michalina Szymanek. Dzień dobry. Teraz mam pytanie. <laughs> Michalina Szymanek. <laughs> Krzysiek, to tylko... Emilka, no nie mogę to. Cicho. Teraz nie możesz tak gadać. No też. Przestaniesz? Cicho! Przestaniesz krzyczeć? Dobrze, dzieci, dobrze, dzieci, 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 jesteście takie mili tego. Chyba nie będę się zaczął. Michalina, a ty dlaczego ty jesteś oszukiwana? <laughs> Zła Michalina. Michalina? Dlaczego? <laughs> Zła. Nie, dobra, byka krzydu. <laughs> Głupiarz. Nie jestem głupiarz, jestem Krzyś. <laughs> Przestań się tego śmiać, Krzysia. Jego? Muszę gadać. Przestań ze mną głosa. <laughs> Dobrze, dzieci. Teraz możemy zrobić. Dzieci, ubieraliście pięknie. Tak, i coś takiego. <laughs> Krzyś, ale masz bluzę. Tak, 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 tak. A ja się ubierałem to. A ja się ubierałem to. <laughs> Nie ubieram się. <laughs> Tak, ja ciebie. Emilka, czego tak gadasz? Może to jest zabawniejsze to. Dobrze, proszę dzieci, możemy cię nazywać tego, dzisiaj, tego, dzisiaj, tego. Ale nuda. Michalina, nie lubisz muzyki? No tak. Nie lubię. Michalina, dosyć tego. Dobrze, jeśli nie będziesz, to jeśli będziesz dawać jedynkę, to ty tego. Ja cię kręcę, nie no cię! <laughs> No nie ciebie. Ciebie coś takiego. Do widzenia. Ja tylko podawam do mojego dzieci. Pani nauczycielka gada. Pani z żłobka tego. <laughs> Zaraz możemy teraz tego. Dobrze. Ciągle to i to. Emilka, co to za uczesane włosy? Mama cię uczesała. Koniec tego przebierania. Nie muszę mieć takiego. Przepraszam, muszę się tego przebierać to, bo mam taką małą, słodką piżamkę. Czego masz długi rękawek? Bo jest zimno. <laughs> Masz niebieski? Mogę cię pogilać po nogi? <laughs> Ja mam mały język. No dobrze teraz tego. <laughs> Dobrze. Ui!
Super! Whee! Dzięki! Ui! Dobrze tego. Ua! Może się pobawić? Może teraz coś takiego. Hej, Lenka, robić! Wii! Emilka! Super! Ja masz piękne, fajniejsze brwi na świecie. Tak, może coś takiego. Coś takiego. <laughs> Ściągnę tego zaraz Lenkę. Nie, o nie. Nie, nie, nie. Aaaa! <laughs> Boli noga. <laughs> Pani nauczycielko. Kto tak krzyczy? Co się stało? O nie, Lenka, co się stało? Chyba Michalina gadała na mnie. O, boli. Dobrze, powiedz coś takiego. Michalina, przeproś go. Przepraszam. I nie było dlatego. I nie możesz mnie kopnąć jeszcze. Ktoś tam nie przyjdzie i się zdenerwuje. To będzie za chwilę wielkiego karę. Dzień dobry pani. Dzień dobry. O nie, Lenka, co się stało? Moja noga jest zabita. O, to przepraszam. Papa. <laughs> Śmieszne te pytanie. Ja pierdzielę! Dziewczynka się śmieje! Dzień dobry państwo. Mam pytanie, bo Michalina dokucza życiom i go zepnęła go Lenkę ze zjeżdżalni i powiła, że nie chciała słuchać muzyki i dobrze od tego. Przyjdzie za chwilę i będzie, jeśli będziesz powiedzieć. Chodź tutaj. No wiem, ale co? Przyjdą rodzice i będą wiedzieć karę albo do kąta czy do więzienia. Chyba karę. Nie, więzienie będziesz miała. Dzień dobry państwu. Pani Julia i pan Julian. Mam pytanie, bo dzisiaj Michalina zepchnęła go ze rękę ze zjeżdżalni. Dobrze, Michalina. A jak do z tego? Nie, nic nie zrobiłem. Michalina, pani Grażynka nie widział telefonu, a jeśli nie będziesz, nigdy nie będziesz iść do szkoły. Przepraszam. No dobrze, idziemy do domu. Zostawić karę. Nie, krzyczałeś. Dobrze. Czy mogę Emilkę dawać? Tak. Do widzenia. Dobrze, damy mojego Krzyśka. Krzyś, jesteś bardzo słodki. Dobrze. Mogę podawać siostrę Nikolę? Tak. Dziękuję.
O, dobrze, Igora i Ewę daję na... Dobrze, dawajcie plecaki. Dzięki. Dzięki. Przepraszam, oddawaj to. Dzięki. Dobrze, i teraz możesz dawać mojego syna. Dziękuję, mamo. Dobrze. Będziecie pokochać sobie nic takiego. Koniec lekcji. Dzięki. Do widzenia. Wszystko napisałeś lekcję. Dobrze, idziemy. Do widzenia. Przejdę do mojej pytanie. Dobrze, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Dobrze, dobrze, idę do domu. Dobrze, idę do domu. Dzień dobry, pa, pa. Koniec piątki. Dobrze, jeśli będziesz tutaj śpić, to śpi tutaj. I ty też śpi. Okej, jeśli się was podoba, to zostawcie łapki w górę, pa, pa. Muszę to ściągnąć tą paskę. No, to też taką spinkę. Dobrze, ja też.